Siemanko wszystkim, z tej strony Alfi, witam was na kolejnej wędkarskiej wyprawie. Dzisiaj wybrałem się nad rzekę, na której uczyłem się łowić ryby, nad rzekę, która płynie przez moje miasto w celu łowienia szczupaka. Jest jesienna pogoda, mrzawka, mgła, wilgotno, więc taki klimacik typowo listopadowy. Żeby dojść nad tą rzekę, trzeba trochę się poprzedzierać przez chaszcze, bowiem porasta jej brzeg strefa buforowa, takie torfowiska, niezagospodarowane przez miasto. No, dla mnie to jest taka trochę podróż do wspomnień, sentymentalny bardzo wypad, bo na tej rzece właśnie y, pierwsze arkana spinningu, że tak powiem, poznawałem. Łowiłem tu swoje pierwsze szczupaki, klenie, okonie. Takim przełomowym punktem mojej kariery wędkarskiej było właśnie złowienie tutaj w ciągu dwóch godzin jedenastu szczupaków. No, od tego się zaczęło tak naprawdę moje spinningowanie z pasją. Miejmy nadzieję, że dzisiaj wyniki może nie będą aż takie, ale żeby chociaż namiastka tego jakaś rybka się trafiła. Ale tak jak mówię, no przede wszystkim to jest bardzo sentymentalna podróż dla mnie dzisiaj. Tutaj mamy bardzo ciekawe drzewo, zobaczcie, to są ślady żerowania bobrów, jednak z jakichś powodów tego drzewa nie ścięły do końca. Tutaj siedzi ślimak winniczek, a tu wyżej są ślady wydrążone przez owady, które pod korą sobie żyły i te tunele drążyły. O, jest! Mamy pierwszą rybę dzisiaj. No fajny. Jak na warunki krzny to naprawdę fajny. Fajny. W pijawkach cały, czyli są przy dnie stoją. A więc dzisiaj kolor biały jest skuteczny. No to taki pięćdziesiątak, ale jeszcze możemy go zmierzyć. No czterdzieści osiem ma. czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć. Czyli wymiaru nie ma, ale w dobrej kondycji, więc wraca do wody.
Poszedł. Na której dzisiaj jesteśmy, jest to rzeka bardzo płytka, około jednego metra, myślę, przeważnie głębokości, przez co trudna do obławiania. Używam tutaj gumek takich wyposażonych w główki trzy cztery gram. Dodatkowo dzisiaj ten stan wody, no, mógłby być trochę wyższy. Nie ma jeszcze tragedii, ale tak naprawdę przydałoby się jeszcze ze dwadzieścia trzydzieści centymetrów, byłoby idealnie. O, i siedzi. Przed chwilą mi wyszedł, włączyłem nagrywanie i jest, ponowił. O. No proszę. Zdjątko pójdzie. Tego nie fotografowałem, ale ten jak najbardziej. I znów na tą samą gumę, która nigdy wcześniej mi ryb nie przynosiła, a dziś świetna jest. Podobny rozmiar jak tamten, nawet może mniejszy. O. Myślę, że mniejszy od tamtego. Ale fajnie, że ponowił. U, mamy rybę. Ale wariat. Jakoś dziwnie jest zaczepiony chyba. Naprawdę jakoś <laughs> dziwnie jest chyba zaczepiony. Uff. Rozmiarówka taka jak poprzednie. Bardzo głęboko jest zaczepiony. Ale czubek z niego. Niestety, jak to na rzekach często bywa, udało mi się zerwać przynętę, która przynosiła dzisiaj ryby. Ale będę teraz szukał innej, również w białym kolorze, która, mam nadzieję, będzie tak samo skuteczna.
O, puknął raz za ogonek i w drugim rzucie już się zaczepił. Maluszek taki. Weźmiemy go tu na raz. Hopsa! O, znalazłem chyba gumę nową, skuteczną. Długo to zajęło, ale się udało. Spokój się. O, proszę bardzo. Szczupaczek. Jeszcze zdjęcie mu zrobimy, bo tam na Instagrama, żeby zapozował. Ale silny. Okej. No i no trochę nie powinienem tak robić, ale przeżył. Nie chciało mi się już tam schodzić. Jak widzicie, przed nami zakręt rzeki. Postaram się go trochę przybliżyć. Yy, zakręty często są jednymi z ciekawszych miejsc na rzekach, z uwagi na to, że stwarzają więcej miejsc do ukrywania się i żerowania dla ryb. O wiele są ciekawsze i bardziej zróżnicowane niż monotonne prostki. Dla przykładu tutaj jest głębiej, bo tutaj bije nurt w tą stronę, a z drugiej strony jest płyciej. Zakręty zawsze warto skrupulatnie obłowić, jak jesteśmy na rybach, co też i ja za moment wykonam. No, mamy zakrętowego szczupaka, który gdzieś chyba w jakieś ziele poszedł. A nie, jednak nie. Tak jak mówiłem, zakręty są miejscami lubianymi przez ryby. On jest już chyba trochę zmęczony, ale pod nurt nie tak łatwo go wyholować. No i mamy go. O, jeden z ładniejszych dzisiaj. Jeden z ładniejszych dzisiaj. Ale ma czterdzieści sześć tylko centymetrów. Małe one są, ale bardzo silne. No nurt im pomaga, wiadomo.
Proszę się uspokoić. Jak chce być pan wolny, to proszę się uspokoić. No i odgryz. No i odgryz. Do zdjęcia jeszcze zapozuję, a ja będę musiał znowu szukać nowej gumy. Zbliżamy się do tamy, jest ona tam w oddali. Mówię o tym teraz, bo potem szum wody może mnie zagłuszyć. Tama wbudowana na tej rzece ma tą dobrą cechę, że posiada przepławkę, czyli kanał, przez który ryby mogą przepływać, kiedy przemieszczają się w górę rzeki, co za moment Wam pokażę. Będę już powoli kończył dzisiejsze wędkowanie, albowiem niedługo zapadnie zmrok. Fajnie, że nie zapomniałem, jak łowić ryby na tej rzece. Udało się złowić zadowalających kilka sztuk. Rozmiarami, no cóż, większych się raczej po tej rzece nie spodziewałem, ale bardzo fajna, sentymentalna podróż, powrót na miejsca, na których niegdyś byłem częstym bywalcem. Jeżeli Wam się podobało, no to zachęcam do subskrybowania i lajków, będzie mi bardzo miło, a Wy tym samym przyczynicie się tą prostą czynnością do rozwoju tego kanału. Jednocześnie, jeżeli ktoś chciałby poznać tajniki, w jaki sposób te ryby łowię na takich małych rzekach, albo dopiero zaczyna przygodę ze spinningiem i chciałby dobrać sprzęt do tej metody, no to polecam filmy, które będą na końcu, na ekranie końcowym tego. To moje poradniki, w których właśnie te rzeczy Wam tłumaczyłem. No a w tym filmie to ode mnie wszystko. Trzymajcie się, cześć!